Siemanko, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. No i dzisiaj wam pokażę, jak zainstalować mody do gry Flashing Lights. No, żeby zainstalować mody, będzie wam potrzebna strona internetowa, którą ja sam robiłem. No bo ta oryginalna strona, która była, no to jest zepsuta, wszystko pousuwali. Tak jak wam w poprzednim odcinku mówiłem. Link oczywiście do mojej strony macie w opisie. A teraz przechodzimy do nagrywania. W ogóle tak przy okazji chciałem wam pokazać taki mały easter egg. Jak tutaj podejdziecie obok tej apteczki i kamerę ustawicie na ścianę, to zobaczycie tutaj ukryte pomieszczenie komisariatu policji. No, czyli zapowiada się, że będzie w aktualizacji całe wnętrze komisariatu policji. Więc na pewno będzie fajnie, będzie można sobie pochodzić. Dobra. Jak teraz widzicie, yy, tekstury samochodów nie są podmienione, są oryginalne. Tak jak kupiliście. Pokażę wam jeszcze tu. Wszystko jest oryginalne. I te tekstury będziemy podmieniać na te inne. Więc ja wyłączam grę i widzimy się po cięciu, aż włączę tą stronę internetową. Już stronę internetową odpaliłem. Link, tak jak mówiłem, macie w opisie do tej strony. Tu macie instrukcję, no i tutaj macie taki plik do pobrania, więc to musicie pobrać. To was przeniesie na taką stronę. I to wszystko po prostu zatwierdzacie i instalujecie. No to, to wiecie, jak pobrać. A jak pobrać mody, to tutaj sobie po prostu wchodzicie w mody i tekstury. Tutaj jeszcze pracuję nad tym. Będą te kostiumy, mega paczki i tak dalej. Tutaj nowe mody udostępniłem F B I. Ale może pobierzemy te radiowozy z Los Angeles. Pokażę wam, jak to wszystko zainstalować. Pobieramy.
Dobra. Tu się, no tutaj macie taki plik, więc sobie go przerzucajcie na pulpit. No i to, co zainstalowaliście, ten Unity Assets Extractora, już wam pokażę. Oto, to otrzymacie taki plik Unity Assets Extractor. Wchodzicie do niego i tu macie taki plik, więc robicie no skrót z niego. Tam sobie robicie, bo już mam go na pulpicie. No i tutaj macie taki program. No to po prostu na niego naciskacie. Naciskacie file, czyli plik, open i szukacie głównego folderu z grą. Ja pobierałem ze Steama, to nie będzie tutaj ten komputer, Acer, pliki programów, Steam, Steam Apps, Common i Flashing Lights, Flashing Lights Date. No i musicie znaleźć taki plik Resources Assets. Będzie on tam na dole. O tu. Ten plik otwieracie, innych nie. Tylko to Ot- otwieracie. Tu wczytasz wszystko. No i macie takie okno. Jeden plik, co tu pobraliście. Otwieracie sobie, tu macie te wszystkie tekstury i plik readme. Tu macie szukanie za pomocą nazwy, to będzie wam potrzebne, żeby znaleźć daną teksturę samochodu. Więc weźmy sobie Police dwa B D, to jest Dodge Charger. No te wszystkie tekstury możecie sobie na pulpit przerzucić, żeby wam się nie myliło. Przerzucacie sobie na pulpit. No. To możecie zamknąć. Tylko notatnika nie wyrzucić. To jest wam potrzebne. Żeby szukać, to naciskacie View i Search by Name.
I wklejacie nazwę, której szukacie i tu macie. Tylko uwaga, nie szukacie tego, żeby był materiał, to naciskacie Type, jeszcze raz szukacie i to macie teksturę. No więc żeby ją podmienić, to naciskacie Plugins, Edit i załaduj, czyli Load. No i wybieracie z pulpitu oczywiście ten plik, który tu jest, gdzie to jest Dodge Charge, tu jest. I on się nazywa Police dwa wody D. Naciskacie na ten plik i naciskacie otwórz. I teraz wciskacie OK. Tutaj formatów nie zmieniajcie. Musi być tak. No i wciskacie OK. I tutaj już się wam ta tekstura, jak widzicie, podmieniła, bo jest taka gwiazdka, czyli to oznacza, że już jest zmodyfikowane. No i tak robicie z każdym plikiem. Police dwa. O. Kopiuj i wklej. Szukaj. No i tutaj mamy o texture, plugins, edytuj i załaduj. No i wybieracie. I tak ze wszystkimi robicie aż do końca. To ja zrobię cięcie i widzimy się po cięciu, aż wszystko tutaj wpakuję. Dobrze, już wszystkie tekstury podmieniłem. Gdy już to zrobiliście, to naciskacie OK. Chwila, bo coś się zepsuło. Już działa. Dobrze, no to więc jak już wszystko podmienicie, to naciskacie OK. No i czy zapisać zmiany, to naciskacie tak. No i zapisujecie ten plik na pulpicie. Zapisz. To już się pokazał. Zamykacie to wszystko. I tu macie taki plik Resource Assets, ten zmodyfikowany. To już możecie usunąć, bo wam nie będzie potrzebne. I to... Dobra, później to usunę. Bo tam program coś jeszcze chodzi. Ten plik, no to wchodzicie tutaj. Szukacie folderu z grą.
I po prostu go, ten plik przerzucacie. No i zmień plik w docelowym miejscu. On już się tam podmienił. No to zaraz odpalę grę, żeby zobaczyć, jak to wszystko chodzi. To widzimy się po cięciu, aż to wszystko się załaduje. Już gra się uruchomiła. Wybiorę tylko postać. Nawet maskę na koronawirusa dodali. Hm. Nieźle. Dobra. Dobra, gra się już to teraz pokażę, jak to wszystko chodzi. O, macie wszystko podmienione. Tak jak radiowóz. Zobaczcie, nawet macie logo Forda. Prawdziwe. O. Wana. Tutaj trochę jakieś niedociągnięcia są, ale to się kiedyś poprawi. O, i macie ten wóz holowniczy. A nawet macie komputery. Zaraz wam pokażę. Biorę tylko samochód. Komputery podmienione. Jak podmieniliście, powinniście tam zobaczyć takie laptop Albedo. I tutaj macie laptopy policji z Los Angeles. No i oczywiście nasz radiowóz. Słynny Ford Crown Victoria. A ten co tak stoi? Halo. Wychodź stamtąd. Dobra, nieważne. Gość jakiś pijany albo co. No po drodze chodzi. Coś się zbagowało. Pracuję jeszcze nad syrenami. Bo te syreny zdecydowanie nie pasują do gry. To znaczy do gry, do samochodu. Bo Los Angeles ma inne syreny. Wiadomo. No to kiedyś się podmieni. No, dostałem w komentarzach fajną taką propozycję na zrobienie polskich radiowozów. No więc zrobię je.
Na razie jeszcze muszę tam stronę poulepszać, żeby wszystko dobrze tam wchodziło. Oczywiście w komentarzach mi możecie pisać, jakie mody mam robić, jakieś malowania, tekstury, a nawet mundury, no wszystko po prostu, co byście tylko chcieli w tej grze. Że oprócz budynków, budynków to jeszcze nie umiem robić. Albo interiorów, tak jak tam już wam pokazywałem, że twórcy gry ukrywają ukryte pomieszczenia. Dobra, jeżeli wam pomogłem, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, aby być na bieżąco z moimi nowymi filmami, różnymi poradnikami, tak, do gier. Mam nadzieję, że jeszcze wam nagram jakiś poradnik do Flashing Lights albo sobie zagramy na online, jak będziecie chcieli, utworzę serwer. No więc tak. No to widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.